Na pewno wiesz o tym, że network marketing jest biznesem budowanie relacji z ludźmi, poznawanie nowych ludzi, budowanie z nimi relacji, wybieranie z tej grupy ludzi, których poznałeś, dobieranie osób, którzy będą stanowić twój zespół, docieranie się charakterami i najważniejsze, przekazywanie wartości. Bo podstawy tego biznesu właśnie są budowane na tym, że coś, co dla ciebie stanowi wartość, co zmienia twoje życie na lepsze, co powoduje, że masz pewne ułatwienia, czy związane z, z trybem twojego życia, sprzątaniem, gotowaniem, jedzeniem, zdrowiem, czegokolwiek, tak? I ty masz o czym opowiedzieć ludziom, bo jak nie masz, to nie próbuj wciskać coś, w co nie wierzysz. O tym już mówiłem w poprzednim filmie. I teraz na tym etapie, kiedy ludzie próbują budować relacje przez internet, popełniają podstawowy błąd, a mianowicie, kiedy poznają nową osobę, nie wiedząc, kim ona jest, skąd jest, w jakim kręgu zainteresowań się znajduje, czego szuka lub czego nie szuka, co lubi lub nie lubi, próbuje tą osobę uszczęśliwić swoim produktem, swoją usługą lub swoją firmą. Albo próbuje narzucić swoją wolę, chcąc, żeby ta osoba jeszcze rekomendowała ciebie, twój produkt, twój biznes i tak dalej. Słuchajcie, to jest totalna porażka. Czy to jest na ziemi, czy to jest w internecie, ludzie nie lubią, kiedy im się ktoś, im ktoś narzuca się. Ludzie nie lubią, kiedy ktoś uważa, że jest mądrzejszy od niego i próbuje go pouczać, a stary weź to zacznie stosować, a będzie zobaczył. Nie, ludzie lubią być zachęceni w sytuacji, kiedy ktoś wychodzi naprzeciwko im potrze- ich potrzebom, ich problemom, ale zadając najpierw pytanie. Tak naprawdę sztuka prowadzenia biznesu wcale nie polega na umiejętności przekazu informacji, bo informacje możesz nagrać albo wykorzystać czyjś filmik i przekazać, kiedy ktoś już docelowo jej potrzebuje. Ale pytanie, czy on to obejrzy, jeżeli ty wyślesz tą informację, zanim zapytasz się go, czy jego to interesuje. A żeby zapytać się, czy jego to interesuje, to powinieneś najpierw poznać tego człowieka. Szczerze ją albo jego poznać. I wtedy, kiedy zobaczysz, że to, co ty masz, może pomóc tej osobie, dopiero na tym etapie możesz zadawać właściwe pytanie i kiedy uzyskasz odpowiedź, przyzwolenie, tak, mnie to bardzo interesuje, dopiero wtedy przekazujesz informację. Nie wcześniej. Wiele ludzi online robi ten problem, słuchajcie, i spamują totalnie. Niedawno Agusia, moja małżonka, miała film odnośnie spamu, a więc ja nie będę się powtarzał. Spamują totalnie, wysyłają do dzisiaj na e-mail, na Skype'ie, na Facebooku, na innych komunikatorach masę informacji i jeszcze czasami starają się na ambicje nacisnąć. Jeżeli jesteś naprawdę facet, to nie możesz tego nie wiedzieć, albo na to nie zwrócić uwagi, albo tego nie mieć. Słuchajcie, to jest tak płaskie, tak idiotyczne, że po prostu szkoda komentować to. Tak? Najlepsza reklama, wiecie jaka jest? <laughs> Ja wam powiem, czasami oglądasz coś, gdzieś tam szperasz, coś szukasz w internecie i nagle trafiłaś na jakiś wynalazek, na jakiś produkt, na jakiś gadżet. Mówię, kurczę, ja muszę to mieć, to mi jest potrzebne, to mi rozwiąże wiele problemów. I Amerykanie mówią tak, shut up and take my money, tak? Czyli zamknij się, weź moje pieniądze, chcę ci zapłacić, daj mi to. Tak powinien wyglądać biznes, a nie, że prowadzisz sztukę argumentacji, dlaczego twój produkt jest lepszy niż jego produkt. Jeżeli on jest przekonany, że jest lepszy, daj mu święty spokój, bo jemu to służy, tak? A jeżeli ty jesteś przekonany, że twój jest najlepszy, chwała Bogu za to. Ciesz się, korzystaj i niech ludzie to widzą. Natomiast dopiero wtedy, kiedy człowiek w trakcie rozmowy zobaczy, zobaczy w tobie tego kogoś, komu on potrafi zaufać, a później w trakcie opowi- zwykłej, normalnej rozmowy dowie się, że ty masz rozwiązanie jego problemu, którym on się boryka, bo ludzie nie lubią mówić o tym, słuchajcie, nie mam kasy. Zazwyczaj, kiedy mają ci zapłacić za coś, mówią, nie mam kasy, ale normalnie trzymają sztamę i nie puszczą ci farbę, że ma problemy finansowe, szczególnie mężczyźni, tak? Tacy z ambicją. A jakich ludzi szukasz? Ludzi z ambicją, tak? W następnym filmie właśnie powiem, powiem wam o tym, jakich ludzi należy szukać. Bo bardzo często ludzie bombardują wszystkich po kolei i ze wszystkimi po kolei nawiązują rozmowę. Kolejny błąd, o tym będę mówił w następnym materiale. A więc podsumujmy. Nie próbuj narzucać się ze swoim produktem, ze swoją usługą, jeżeli nie uzyskałeś na to przyzwolenie, jeżeli nie rozpoznałeś, że ten człowiek tego potrzebuje. Dopiero wtedy, kiedy dowiedziałaś się o tym, a jak tą rozmowę prowadzić, my uczymy tego na, na, na naszych szkoleniach, jak umiejętnie prowadzić rozmowę, żeby on nie trwał miesiącami, bo niektórzy ludzie też miesiącami prowadzą korespondencję, żeby później dojść do sedna i stwierdzić, że ten człowiek po prostu w ogóle nie jest, nie jest tym, tą osobą, która mogła być twoim klientem lub, lub twoim partnerem biznesowym. Zacznij prowadzić właściwy dialog. Zainteresuj się ludźmi na tyle, żeby naprawdę pomagać. Nie gadać tak, jak wszyscy mówią, a pomagam ludziom, a tak naprawdę szukasz pieniędzy w kiesz- w kieszeniach tych ludzi. Naprawdę znajdź możliwość taką, żeby pomagać wielu innym ludziom. A będziesz sam człowiekiem, który zrealizuje siebie w swoim życiu. Bo jeżeli znajdziesz pasję w tym, co robisz i zobaczysz, że to, co robisz, pomaga innym ludziom, nie ma lepszej, lepszego zajęcia na kuli ziemskiej. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.